Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy na temat trzynastu błędów, które popełniamy, projektując łazienkę. To jest odcinek, który jest uzupełnieniem odcinka, który nagrałem dwa lata temu o tym, w jaki sposób zaprojektować łazienkę. Gotowi? Do wnętrza start. Pierwszy, wentylacja. Będziemy mieć dwa rodzaje mm, takich, powiedzmy, wywiewów wentylacyjnych. Jeden to będzie po prostu kratka, którą sobie montujemy na, na ścianie i jak ją sobie ściągniemy, to tam widzimy, nie wiem, beton, cegłę, wszystko to, z czego jest zrobiona wentylacja. Natomiast teraz w nowych budynkach budowana jest wentylacja już przeciwpożarowa, co oznacza, że jak sobie ściągniemy właśnie taką kratkę, która zazwyczaj ona nam odstaje, jest taka półokrągła, to tam mamy już rury, którymi sobie powietrze płynie i w tej, w tej jakby elemencie, w tej takiej kratce mamy zapadkę, która nam będzie regulowała przepływ tego powietrza i w momencie, kiedy będzie jakiś pożar w innym mieszkaniu, to nam się nie dostanie właśnie dym do naszego wnętrza. I ta kratka najwięcej problemów nam sprawia, ponieważ w momencie, kiedy chcemy dostawić sobie jakąś ściankę, w której, szczególnie przy wannie, tudzież przy prysznicu, gdzie chcemy sobie stworzyć jakieś półki na kosmetyki, ewentualnie czasem mamy jakiś mebel, który my akurat chcemy w tym miejscu postawić, no to musimy pamiętać o tym, żeby ta wentylacja była drożna, ponieważ nie ma nic ważniejszego w łazience niż wentylacja. Łazienka jest pomieszczeniem wilgotnym, no i ta wentylacja zapewnia nam właśnie przepływ powietrza, a tym samym ta wilgoć z tej łazienki się wydostaje. I teraz tak, w momencie, kiedy mamy tą wentylację właśnie przeciw, z tą klapką P P O S H, to nie możemy tej wentylacji przestawiać dalej niż metr. I najlepiej ją zrobić tak, że jeśli ją na przykład przedłużamy na ściance, to żeby ją przedłużyć jakby prostopadle do tego otworu, a nie robić jakichś zagięć gdzie indziej, no bo wtedy musi być dostęp do tego oryginalnego miejsca. Tu ta, ta moja ręka to jest powiedzmy ta dziura w ścianie w pionie. Czyli jeśli na przykład byśmy sobie zrobili tak wentylację, to oprócz tego, że tu mamy kratkę, tą powiedzmy osiemdziesiąt centymetrów przesuniętą, to tutaj musimy i tak zrobić otwór rewizyjny, żeby się dostać do tego otworu w ścianie, ponieważ jak przyjdzie jakaś awaria, tudzież przyjdzie kominiarz, no to on musi się tam dostać e, fizycznie, więc nie będziemy kuć płytek ani, ani powiedzmy burzyć ściany. E, inna rzecz jest taka, że jak budujemy sobie na przykład sufit podwieszany w łazience, to jest dosyć e, częste, ja często obniżam sufit podwieszany w łazience, ponieważ ona jest mniejszym pomieszczeniem, jak jest niżej sufit, to wtedy jakby człowiek się nie czuje jak w jakimś takim dziwnym tunelu, nie tunelu, tylko takim jakimś pionowym tunelu.
To ta kratka gdzieś tam nam koliduje. Więc po prostu sprawdzajcie, na jaką wysokość, na jakiej wysokości macie tą kratkę i jak bardzo możecie sobie obniżyć sufit podwieszany, żeby właśnie nie było później niespodzianki. Numer dwa to jest toaleta. Żeby nam się wygodniej i komfortowo korzystało z toalety, to powinna ona być odsunięta od ściany, czyli jeśli siedzimy sobie na toalecie, tu mamy ścianę, to od ściany do krawędzi tej toalety powinno być no minimum siedemnaście centymetrów. Ja się staram projektować tak, żeby było dziewiętnaście dwadzieścia, to jest naprawdę komfortowo, bo wtedy jeszcze możemy sobie na tej ścianie powiesić jakiś wieszak na, na papier i możemy sobie swobodnie i wygodnie korzystać. Jeśli to będzie mniej niż siedemnaście centymetrów, to oczywiście korzystanie jest możliwe, ale w mojej ocenie nie do końca to już jest wygodne i, i funkcjonalne. Trzy. Um, w momencie, kiedy mamy wannę, to z wanny nam odpływa woda do, do, kan-, do, do kanalizacji. Um, czasem się zdarza, że jest jakaś awaria, coś się tam poluzuje, ewentualnie e, uszczelka się, e, nie wiem, zestarzeje i trzeba to wymienić. W związku z tym trzeba się jakoś tam dostać, więc dobrze jest robić tak zwaną rewizję pod wannę. Albo robimy tak, że to jest jakaś, powiedzmy, e, tak są takie drzwiczki, które sobie powiedzmy naciskamy i się e, one otwierają, albo można na przykład zrobić jedną płytkę na magnesach i ją można zasilikonować dookoła w tym samym kolorze, co, co silikon jakby w innych elementach łazienki i mamy znacznie ułatwiony dostęp do tej łazienki. Mówię z własnego doświadczenia, bo niestety się okazało, że u mnie w domu mieliśmy takie, takie problemy, że nam e, źle był dokręcony, e, dokręcony syfon i ta woda po prostu gdzieś tam się wylewała, a później wywaliło nam wilgoć w salonie, no i się zastanawialiśmy, co się stało. Więc nie musieliśmy właśnie kłuć całej wanny, tylko mogliśmy sobie odczepić tą jedną płytkę i się dostać do środka. Czwarty błąd, w momencie, kiedy mamy wannę, często mamy jakiś parawan nawannowy. Jeśli on jest przesuwany wzdłuż krawędzi wanny, no to okej, nie ma problemu. Natomiast jeśli są też takie rozwiązania łamane i w momencie, kiedy on się łamie, ten parawan, i e, mamy na przykład za parawanem baterię albo na ścianie, no to chodzi o to, żeby nie było kolizji parawanu z baterią, no bo parawan jest szklany, w związku z tym może ulec uszkodzeniu, mimo tego, że jest on hartowany. E, piąty błąd to lustro. W momencie, kiedy e, ja uważam, że górna krawędź lustra powinna być przynajmniej na wysokości sto osiemdziesiąt centymetrów, żeby nawet wyższe osoby mogły się w tym lustrze przeglądać komfortowo. Sześć. Oświetlenie twarzy przy lustrze. Dobrze pomyśleć o tym, żeby ta nasza twarz była bardziej doświetlona z przodu, a nie tylko i wyłącznie z góry. Są do tego, służą do tego różnego rodzaju lampy, mogą być wiszące, mogą być montowane na lustrze, mogą być montowane obok lustra. Są też specjalne takie lusterka, które są doświetlone Albo są też po prostu lustra, które mają od tyłu światło, więc jakby rozwiązań na rynku jest dosyć dużo. Fajnie jest po prostu o tym pamiętać, żeby ta nasza twarz była doświetlona. Jak się malujemy, tudzież się golimy albo chcemy sobie sprawdzić swoją twarz, ile mamy zmarszczek, chociaż ponoć zmarszczki są bardzo, bardzo sexy ostatnio. Kolejny błąd to włącznik oświetlenia w łazience. W momencie, kiedy wchodzisz do łazienki i otwierasz drzwi prawą ręką i włączasz sobie światło lewą ręką, to jest bardzo dobrze. Gorzej jest, że jeśli sobie otwierasz drzwi prawą ręką i włącznik masz za drzwiami. Tak się nie robi i tego unikamy. Także pamiętajcie o tym, że zastanawiamy się, w jaki sposób będą otwierane drzwi, a dopiero później planujemy włącznik oświetlenia do łazienki. Kolejny błąd to za wysoko umiejscowiona umywalka. Szczególnie to ma miejsce wtedy, kiedy mamy pralkę, która znajduje się pod blatem, na którym stoi umywalka. Pralka ma osiemdziesiąt pięć centymetrów, załóżmy, że blat ma cztery, to jest osiemdziesiąt dziewięć. W momencie, kiedy damy umywalkę, która jest taką miską nablatową, one zazwyczaj mają czternaście piętnaście centymetrów, no to mamy już sto, ponad sto centymetrów. To jest bardzo wysoko dla takiego przeciętnego człowieka. Um, no, po prostu. Najlepiej, żeby kraw-, górna krawędź umywalki była między osiemdziesiąt pięć a osiem, a dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem to już jest taki absolutny e, maksimum. E, jak tego uniknąć? W momencie, kiedy mamy pralkę pod blatem, to nie robimy miski, tylko robimy umywalkę, która jest wpuszczana w blat, co oznacza, że będzie miała krawędź nie czternaście, tylko dwa trzy centymetry, a tym samym o te jedenaście centymetrów będzie niżej i będzie nam znacznie wygodniej, a szczególnie tym mniejszym gościom, którzy do Was przyjdą, albo dzieciakom. Numer dziewięć to odpływ liniowy. Stosujemy go pod prysznicem, wtedy kiedy nie mamy brodzika, tylko wykańczamy sobie podłogę płytkami. Bardzo ważne jest to, żeby e, najlepiej wcześniej sprawdzić, co się znajduje, jakby w jaki sposób jest przygotowana instalacja pod podłogą. No bo żeby zainstalować e, odpływ liniowy, musimy skuć podłogę i musimy się podpiąć do kanalizacji e, tak, żeby, żeby jeszcze dodatkowo był odpowiedni spadek. Więc załóżmy, że mamy łazienkę, w której tu mamy pion, a spadek z prysznica mamy jakby w przeciwnym kierunku, czyli mamy jakieś dwa metry odległości, to później ta woda stąd musi, musi wrócić do pionu. No i tutaj jest problem właśnie z odpowiednim spadkiem. Zdarza się, że nie da się wykonać tak dużego spadku, żeby, żeby ta woda odpowiednio spadała, albo trzeba zastosować odpowiedni e, odpływ liniowy z odpowiednim syfonem. Więc tu musicie być czujni, żeby ta woda Wam spływała tak jak należy, żebyście w przyszłości nie mieli problemów, ale to najlepiej już z wykonawcą przedyskutować w momencie, kiedy tam odkujecie wszystko to, co się znajduje pod podłogą. Numer dziesięć to za nisko zamontowana deszczownica. A pamiętajcie o tym, że jeśli mamy prysznic, to dolna krawędź deszczownicy dla człowieka, który powiedzmy ma do stu osiemdziesięciu centymetrów, to jest takie minimum dwa metry dziesięć centymetrów. Jeśli ktoś jest wyższy, to ta deszczownica powinna być usytuowana znacznie wyżej. Musicie również pamiętać o tym, że deszczownica w momencie, kiedy jest zamontowana w wannie, bo też może być taki, taka bateria, e, która jest deszczownicą w wannie, a woda do wanny się wylewa zupełnie inaczej, musi być usytuowana trochę wyżej, ponieważ wanna będzie miała około dziesięć centymetrów dno wyżej aniżeli podłoga. Więc te dwa dziesięć to w przypadku wanny będzie dwa dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Na temat różnego rodzaju baterii odsyłam Was do odcinka z bateriami, w którym opowiadam właśnie, jakie mamy rodzaje baterii i wannowych, i prysznicowych, i umywalkowych i tak dalej. A kolejny błąd to brak miejsca na kosmetyki w łazience. W momencie, kiedy nie możecie sobie na przykład zaplanować jakiejś wnęki, w której możecie sobie poustawiać właśnie kosmetyki, no to pomyślcie o jakimś, powiedzmy, nie wiem, może nie koszyku, ale jakimś elemencie takim, który możecie sobie zamontować na ścianie, w którym możecie sobie właśnie poustawiać te kosmetyki, no bo stawianie ich po prostu na podłodze, pod prysznicem, tudzież na krawędzi wannie nie do końca jest wygodne, no i na pewno nie należy do najbardziej estetycznych. Dwunasty błąd to kolizja drzwi kabiny prysznicowej z innymi elementami. Zazwyczaj e, tym elementem jest toaleta. Więc w sytuacji, w której nie da bardzo możecie sobie pozwolić na kabinę prysznicową, która się otwiera, pomyślcie o kabinie, która będzie miała albo drzwi przesuwne, albo takiej, która będzie miała drzwi łamane. Ale wtedy pamiętajcie o tym też, żeby nie było właśnie kolizji drzwi łamanych z baterią. No i ostatni, może nie jakiś straszny błąd, ale to jest coś, co mnie irytuje w momencie, kiedy odwiedzam różne osoby, to brak takiego wyraźnego miejsca na ręcznik do wycierania rąk. Bo w momencie, kiedy korzystam z czyjejś toalety, to fajnie było wytrzeć sobie ręce jednak w ten ręcznik dedykowany do rąk, a nie do innych części ciała domowników. Pamiętajcie o takim drobnym szczególe. No i tyle z tych błędów, które gdzieś tam obserwuję i pojawiają się w różnych miejscach, w których bywam i je zauważam, albo, albo wynikają właśnie z jakiejś specyfiki danego wnętrza, tudzież pojawiły się też w momencie, kiedy projektowałem różnego rodzaju łazienki. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny i że będzie Wam znacznie łatwiej zaprojektować i zrealizować Waszą łazienkę i że będzie właśnie uzupełnieniem do tego odcinka, który wcześniej już nagrałem o tym, w jaki sposób zaprojektować łazienkę, i Was oczywiście do tego odcinka zapraszam. No i na koniec ciekawostka. E, przeglądając YouTube'a natrafiłem na nietypowy dom. Mianowicie e, pan mieszka w samolocie. Ale nie, że sobie lata ten samolot i że to jest jakiś taki mały samolot, tylko to jest gigantyczny chyba Boeing, który e, umieścił w lesie. E, I no on oczywiście już nie lata, <laughs> ale ma w tym samolocie i łazienkę, i, i ma gdzie spać, i ma kuchnię, i generalnie wszystko, co jest mu potrzebne i niezbędne do życia. Nie jest to co prawda jakiś super design, ale raczej taka ciekawostka, że w zasadzie możemy mieszkać gdzie sobie tylko i wyłącznie wymarzymy i gdzie chcemy i w jakich warunkach. I nic innym do tego w zasadzie. Zachęcam Was do oglądnięcia tego filmu z tego miejsca. Oczywiście link znajdziecie w opisie. A tymczasem dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i chcę Wam życzyć wszystkiego dobrego na co dzień i chciałem Wam życzyć, żeby każdy kolejny dzień był lepszy od poprzedniego. A czemu nie? Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Ujęcie pięć tysięcy czterdzieści trzy dwadzieścia jeden łamane przez osiem. Bywa, że... Bywa, bywa. Jak to dalej idzie?